Hoy es lunes, dzisiaj jest poniedziałek, el 26 de octubre de 2020, czyli 26 października 2020 roku. Za nami jest piękna jesień, a dzisiaj nagrywam materiał o tym, że coś lubię, czyli me gusta. I to Wam się często myli. Za chwilę wjadą tablice, które Wam pomogą to wszystko wyjaśnić.
Me gustas tú, me gusta colombiana, me gustas tú. Me gusta la montaña, me gustas tú. Me gusta la noche, me gustas tú. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais pas. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais plus. ¿Qué voy a
Piękna pogoda. Hace buen tiempo. Dzisiaj nagranie z lasu, żeby powiedzieć Wam, że lubię jesień. O czasowniku gustar troszkę. Czasownik gustar powoduje często problemy, bo w polskim nie brzmi to dokładnie tak samo. Jest me gusta to lubię, albo też podoba mi się. Więc uważajcie, jak powiecie do jakiejś dziewczyny, czy me gusta esta chica, to znaczy lubię ją, albo ona mi się podoba. Muszę przerwać.
hacer? Je suis perdu. ¿Qué horas son, mi corazón?
Me gusta la cena, me gustas tú. Me gusta la piscina, me gustas tú.
Bo mówimy gustar, czasownik oznacza lubić i podobać się. W związku z tym możesz często mylić. Lepiej używać go na przykład czasownika podobać się. Mnie się podoba, me gusta. Me gusta otoño. Podoba mi się jesień. Ty lubisz jesień, czyli tobie się podoba jesień. Te gusta otoño. Jej się podoba, jemu. Nikogo nie ma z nami, ale jej, jemu się podoba, to będzie le gusta otoño. Ona lubi jesień. Nam się podoba, będzie nos gusta otoño. Wam się podoba, os gusta otoño. I im lub im mężczyznom, im kobietom podoba się, będzie les gusta. Czyli gusta zostaje bez zmian, a odmieniasz tylko me, te, le, nos, os, les.
Me gusta su cocina, me gustas tú. Me gusta caminar, me gustas tú. Me gusta la guitarra, me gustas tú. Me gusta el reggae, me gustas tú.
¿Qué voy a hacer? Je ne sais pas. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais plus.
I teraz największy problem pojawia się, kiedy chcesz powiedzieć, że podoba ci się coś innego. Na przykład podobasz mi się ty, czyli nie mówię me gusta, tylko me gustas. Me gustas, czyli ty mi się podobasz. Me gusto, ja się sobie sam podobam. Me gusta, ona mi się podoba, nie zmienia się osoba.
¿Qué voy a hacer? Je suis perdu. ¿Qué horas son, mi corazón?
Radio reloj, 5 de la mañana.
Ale największe zamieszanie jest wtedy, kiedy używamy jednocześnie zmiany mnie i jednocześnie zmiany tej trzeciej osoby, czyli będzie na przykład te gusta, ty lubisz, te gustas, ty się lubisz, ty się sobie podobasz, le gusta. Ale możemy też powiedzieć tak, że jak na przykład jest twój kolega i jemu się ty podobasz, to powiemy le gusta s.
Me gusta la canela, me gustas tú. Me gusta el fuego, me gustas tú. Me gusta manejar, me gustas tú. Me gusta la coruña, me gustas tú. Me gusta Malasaña, me
W związku z tym zwróćcie uwagę, tak jak będzie na tym diagramie, że czasownik gustar może po prostu powodować wiele problemów. Zwróćcie uwagę, pierw jest me, te, le, nos, os, les, to jest komu się to podoba. Jak powiemy me, to mnie, te, tobie, le, jemu, nos, nam, os, wam i les, im. I teraz druga sprawa, co lub kto się podoba. Me gusta otoño, mówimy o trzeciej osobie. Me gustas tú, ty mi się podobasz.
Me gustas tú. Me gusta la piña, me gustas tú.
Me, te, le, nos, os, les, komu i kto. Gusto, gustas, gusta, gustamos, gustáis, gustan.
Me gustan los aviones, me gustas tú. Me gusta viajar, me gustas tú. Me gusta la mañana, me gustas tú. Me gusta el viento.
Me gusto, ja się sobie podobam, ja się sobie nie podobam. Nos gusta, czyli tak, no, nam się podoba, ale może być nos gustamos, my się sobie podobamy. Os gustamos, czyli my, komu, os, wam. Ale kiedy zaczniesz odmieniać czasownik gustar, to będzie już jazda, bo tak, me gusto, ja się podobam sobie. Me gustas, ty mi się podobasz. Me gusta, on, ona mi się podoba i to jest to, co znacie najpewniej. Me gustamos. My, mnie się podobamy. Me gustáis, wy mi się podobacie i me gustan, mi się podobają.
Me gustas tú. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais pas. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais plus. ¿Qué voy a hacer? Je suis perdu. ¿Qué horas son, mi corazón?
Me gusta la cena, me gustas tú.